Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz, dlatego że dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć poniekąd trochę smutną historię, mianowicie o stratach, o stratach, jakie ostatnio odnotowałem w swoich kurnikach, wśród swoich kur, a także o stratach, które okazały się być tylko stratami nie do końca, bo w mojej głowie już tych kur nie było, natomiast później się znalazły. Ale zaczynając od samego początku, nie wiedzieć dlaczego w ogóle padła mi jedna z kur, padła mi jedna kurka Peggy. Peggy była kurą rasy Isa Brown. Zachowywała się zupełnie normalnie. O, taka jak ta. Zachowywała się zupełnie normalnie. Natomiast, natomiast yy, przedwczoraj nie wróciła do kurnika na noc. Musiałem ją ręcznie tam umieścić. Yy, kolejnego dnia nie wyszła z kurnika, więc wyciągnąłem ją również ręcznie. O, a tak właśnie wygląda jajko od Isy Brown. Wyciągnąłem ją ręcznie. Przyszedłem po godzinie, a ona leżała już martwa. Nie mam zielonego pojęcia, co było przyczyną yy, jej śmierci, ponieważ ta kura wyglądała normalnie, nie wyglądała na chorą, wyglądała na zdrową. I nie mam zielonego pojęcia, pewnie nigdy się nie dowiem, co jej było. No szkoda, bardzo szkoda. Wszyscy hodowcy na pewno wiedzą, jak smakuje, jak smakuje taka strata, że strata każdej kury jest przykrą rzeczą. Kolejna przykra rzecz, jaka mnie wczoraj spotkała, to mianowicie to, że tak jak w tej chwili ten wybieg tutaj, to wyjście na zielony wybieg było otwarte, ja je zamknę. Wyszła na niego również mała Simonka i nie wróciła na noc do kurnika. Ja z nadzieją, że zobaczę ją rano, wyszedłem o godzinie piątej i nigdzie jej nie, nie było, więc już próbowałem pogodzić się jakoś z jej stratą.
Ale co się okazało? O godzinie jedenastej, kiedy przechodziłem, yy, zobaczyłem ją siedzącą tutaj, słuchajcie. Jeszcze nawet widać złamaną gałązkę. O, ona siedziała na tej złamanej gałązce tutaj, yy, w tej nawłoci amerykańskiej, tak kanadyjskiej. Także nie było jej w ogóle widać. Nie zeszła stamtąd na ziemię. Ona też jest taką outsiderką, trzyma się na uboczu, nie podchodzi, nie podchodzi do stada. Ale wierzcie mi, że moja radość była wielka, kiedy zobaczyłem, że, że ona jednak <laughs> jest. Że ona jednak jest, bo już myślałem, że, bo już myślałem, że porwał ją jakiś drapieżnik typu jastrząb albo jakaś, nie wiem, sowa w nocy. Yy, więc fajnie, więc fajnie, że ona jest. Szukałem również wczoraj, bo słuchajcie, wczoraj przechodziła kolejna burza. Szukałem wczoraj również zielononóżki srebrzystoszyjej, tej zielononóżki, o, którą tam widzicie. Jest ona zielononóżką z pokolenia fali młodej zbrodni. I tak samo jej nie znalazłem, a okazało się, że zakamuflowała się w kurniku w jednym z gniazd. Jeśli chodzi o tą kurę, zobaczcie. Polska kwiecista, piękne upierzenie, ale coś w rozwoju tej kury poszło nie tak. Zobaczcie, jaka ona jest krzywa. Zobaczcie, jak ona w ogóle chodzi. Ja nie mam zielonego pojęcia, co jej się stało. Czy jest to jakaś wada genetyczna, czy jest to wada mechaniczna, czy ta kura została w jakiś sposób uszkodzona, ponieważ jako piskle rozwijała się zupełnie normalnie. A teraz, jak widzicie, no jest taka troszeczkę przekrzywiona. Jak ją wezmę na ręce, to czuć, że jej po prostu szkielet jest niesymetryczny. Szkoda, szkoda, bo jest to bardzo ładnie upierzona kura. Zobaczymy, czy będzie znosiła w ogóle jajka, bo niewykluczone, że z taką wadą będzie sobie mogła spokojnie i śmiało pędzić tutaj żywot w kurniku Kazika. Kurczaki dorastają. Ciekawią mnie te miksy Ayam Cemani z Feniksem, zobaczcie, ponieważ one mają bardzo ciekawe upierzenie głowy, a właściwie tego upierzenia nie mają na tych głowach. Trochę wyglądają jak sępy. O, zobaczcie.
Widzicie? Takie mają jakieś dziwne te, te głowy, jakby wyskubane. I nie wiem, czy jest to kwestią jakiejś choroby, czy one po prostu tak mają, bo tak wyszły. Nie jest to tylko jeden, jeden egzemplarz, ale jest ich tutaj kilka, bo te czysto rasowe Ayam Cemani mają normalne yy, upierzenie na głowie. Natomiast te zmiksowane z Feniksem wyszły jakieś takie łyse. Tak myślę. Yy, I nie mam pojęcia, co jest, co jest przyczyną tego, że one takie są. O, bo na przykład tamten, tamten ptak wygląda zupełnie, wygląda zupełnie normalnie. Lucjan jak zwykle przeskakuje tutaj na ten wybieg. Ja nie wiem, o co mu chodzi, dlaczego on nie chce być na swoim wybiegu. Raven to samo. Nie trzyma się swojego wybiegu, tylko przechodzi tutaj. Zastanawiałem się nad połączeniem tych dwóch wybiegów, zredukowaniem liczby kurników z czterech na trzy. Zobaczymy. Najpierw muszę, najpierw muszę pozbyć się części tych kurczaków, bo nie jestem w stanie przecież hodować ich w takiej ilości. Tutaj mamy, zobaczcie, młodą kurkę rasy Feniks. <laughs> Tak, tak, zobaczcie, jak ona, jak ona świetnie wygląda. Ma niebieskie policzki, ma niebieskie policzki. Zresztą tak, tak samo niebieskie policzki ma Stachu, którego y, możecie tutaj widzieć. On jest dość płochliwy. Y, nie wiem, czy to będzie w tej chwili widać w kamerce, ale on również ma niebieskie policzki. Będzie z niego naprawdę fajny, fajny kogut z długim, ciągnącym się ogonem. Fajne y, upierzenie, jeśli chodzi o kolorystykę. Bardzo mi się podoba ten kogut. Bajlarinka jest świetna, jest piękna. Ona y, zostaje u mnie raczej na zawsze. Nie będę się chciał jej pozbywać, ponieważ y, bardzo, bardzo ją lubię. Miks Rosy i Brunera, czyli polskiej kwiecistej. Zobaczcie, jaka świetna kurka. Liczę na to, że będzie znosiła również bardzo fajne, bardzo fajne jajka. Natomiast mała Simonko, dlaczego nie idziesz do, do stada? Natomiast tutaj również bardzo fajnie rosną. To są duże kury, słuchajcie, naprawdę duże są te kury. Liczę na to, że od tych kurek będą zielone albo niebieskie jajka.
Część kur oczywiście, podobnie jak kurczaki, jest na sprzedaż. Zobaczcie, co tutaj się dzieje w tym małym kurniku. Tutaj jest kwokarium. Kwokarium, kwoczarium, kwoka, kwokę, kwoką pogania. Raz, dwa, trzy, cztery. Kalina. Buziak dla widzów. No nie wstydź się, nie wstydź. Ruzia, masz tam jakieś jajko? Nie masz nic. Galina? Buziak dla widzów. I Anka. Buziak dla widzów, tak jest. Siedzicie, siedzicie, nic tu nie ma. Do sprzedania, słuchajcie, jest Kalina i Galina, jeśli ktoś chciałby taką silkę, taką kwokę, permanentną kwokę, bo przecież ona non-stop wysiaduje, to, to odzywajcie się do mnie w tej sprawie. Te dwie krówki póki co zostają u mnie, choć nie jestem do końca przekonany, czy jedna z nich nie jest kogutem. Zobaczymy, jak to będzie. Jeśli okaże się, że jest kurka i kogut, no to wtedy będę pewnie sprzedawał je jako parę albo samego koguta. Pięknie czarno wybarwione nogi, zobaczcie, naprawdę ciemną skórę ma ta biała kura. Jest fajna. Mam nadzieję, że to nie jest kogut. No i co? Tak naprawdę większość kur z tego wybiegu jest kwokami, siedzi na jajkach, a raczej na jajkach powinna siedzieć, a nie ma jajek. A że są kwokami, to się nie niosą i tak naprawdę nie wiem po co, nie wiem po co one tam siedzą. Simonce trzeba obciąć pazury. Simonka nie używa, Simonka nie używa jednak prawie tej swojej złamanej nogi, więc pazury jej urosły długie. Raz na jakiś czas trzeba je będzie obciąć. Fryzura jej się jaka, jakoś dziwnie popsuła. Wygląda, jakby ją miała przypaloną. No ale cóż, liczę na to, że, że jej ładnie odrośnie. W tym materiale, słuchajcie, to już wszystko. Ja serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki, z Australii, pingwiny na Antarktydzie, Polaków na wyspach, Polaków w Ekwadorze, w Niemczech, Francji, Belgii, Hiszpanii, I we wszystkich krajach i wyspach, ciepłych i zimnych. Pozdrawiam Polaków. No, spróbujmy zmierzyć się z tematem. Pozdrawiam Polaków z Małopolski, z Podkarpacia, z Lubelszczyzny, ze Świętokrzyskiego, z Podlasia, z Warmii i z Mazur, z Górnego i Dolnego Śląska oraz tego Opolskiego. Pozdrawiam Polaków z Lubuskiego, z Wielkopolski, z Pomorza, Mazowsze, Wielkopolska, nie wiem, chyba się powtarzam. Oczywiście pozdrawiam serdecznie widzów na Kaszubach. Mówił do Was Kazik, teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ten Lucjan strasznie molestuje tą krzywą kurkę. No ale nic, dali radę, dali radę.